Wydaje mi się, że nie powinniśmy pozostać obojętni na to chamskie wystąpienie posła Janusza Kowalskiego.
Przypomnę, Tusku, bo zapomniałeś, że to ty zgodziłeś się na funkcjonowanie systemu EU ETS od 2012 roku.
Panie pośle. Panie pośle. Panie pośle, pytania do wnioskodawców albo do sprawozdawcy.
Zgodziłeś się na utworzenie unijnego limitu EU ETS zamiast krajowego.
Daję panu jeszcze 10 sekund szansy.
Zgodziłeś się na to, żeby uprawnienia ETS były traktowane jako instrumenty finansowe. I przede wszystkim od 2013 roku zgodziłeś się, Tusku, na to, żeby polska energia elektryczna była opodatkowana właśnie EU ETS-em. Jest pan największym szkodnikiem trzeciej RP.
Dziękuję, Januszu.
Przez pana dzisiaj ceny energii elektrycznej są w Polsce takie wysokie.
Dziękuję, Januszu.
Pozwoli pan, panie premierze, że zwrócę się do pana. Po pierwsze, zwracam się do pana premiera, a nie do państwa. Panie premierze, po pierwsze chciałem podziękować za tak godne reprezentowanie Polski podczas swojego wystąpienia w Parlamencie Europejskim przy przedstawieniu naszej priorytetów prezydencji. Chciałem również przeprosić pana premiera za skandaliczne zachowanie posłów, europosłów Prawa i Sprawiedliwości. Dołączył do nich dzisiaj poseł Janusz Kowalski. Panie premierze, przepraszam.
Dziękuję bardzo, panie pośle. I przypominam, że nadal głosujemy nad sprawozdaniem Senatu w sprawie ustawy o rynku mocy.